Hej, witam was wszystkich, z tej strony Filip, dzisiaj gramy w grę o nazwie Limbo. Gramy na komputerze PC, jeżeli ktoś by się interesował. Na konsoli przeszedłem tą grę i gram na padzie od Xboxa, jeżeli ktoś by się jeszcze o coś pytał. Tutaj jest sterowanie strzałek oraz sterowanie pada, tam wam to pokazuję w tej chwili, bo bez tego byśmy nie ruszyli. Mam w planie zakupić nowy mikrofon. Okej. Mam w planie zakupić nowy mikrofon. I wtedy filmy będą w dużo lepszej jakości, jeżeli chodzi o audio, ponieważ jeżeli chodzi o wideo, chyba nie ma tutaj... Chyba nie jest słaba jakość wideo w HD na YouTube, bo gdyby była w każdej chwili mogę to jakoś zmienić, żeby była jeszcze lepsza. Ojej, pająk. Dobra, przejdźmy może do gry, bo nie będę wam już tu zanudzał. No jasne. Jasne. O. Dobra, jakby to tu zrobić? Trzeba to popchnąć chyba. Wiedziałem. I płyniemy. I płyniemy. No. Pająku, przestań mnie zabijać, bo chcę dopłynąć do brzegu spokojnie. Okej. Może mnie nie dogoni? Aha, jasne. Schowam się, może mnie nie zauważy. Jak? On ma pewnie jakiś noktowizor. Na bank, tak jest. Na bank. No jak mówiłem w filmie na moim normalnym kanale, nie będę na ten kanał wrzucał żadnych serii, bo ten kanał nie jest od tego, to jest kanał moim zdaniem, aby wam pokazać jakąś grę, a nie żeby od razu nagrywać z niej kilkanaście serii. Kurczę, jak tam wskoczyć? O, dzięki. Dzięki, dzięki, pająku. Ale... No dobra, nie dzięki. Nie dziękuję. O, wiem, że o co chodzi. Spokojnie. Damy sobie zaraz radę. <laughs> Jak tam wskoczyć? Nie mam tutaj żadnego ukrytego sprintu. Nie mam pojęcia. Wiecie co, może zmienimy chapter, bo ten jest jakiś nudny. O, ten z pająkiem był chyba najlepszy. No, myślę, że tak. Okej. A, to jest już tutaj. Siema. Przejdę to z pająkiem i po prostu skończę. No te filmy nie mają być jakieś super długie. Tym bardziej, że na tym kanale mam limit. No my mamy wszyscy limit, bo to nie jest mój kanał. Mamy wszyscy limit i no filmy nie będą dłuższe niż 15 minut. Nie wiem, ile teraz to nagrywam, bo nie liczę. Mam nadzieję, że około... No, że nie będzie to minuta i koniec, tylko troszeczkę dłużej. A tym bardziej chcę, żeby te materiały były jakieś ciekawe i muszę znaleźć sobie jakiś temat do rozmów. A więc tak. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to ja nagrywam tylko we wtorki. O, rozwaliłem pająka. On uciekł na drzewo. Biegniemy dalej. <laughs> Okej. Hop, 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 hop. Co to było? Czemu on tak wolno idzie? Idź szybciej. No, stanął. Chyba laga mam. No wyskakuj. Chyba zlagowało mnie. Nie. Tak miało być. Jej. Okej, teraz mnie już możesz puścić. Bądź taki miły. Pająku. <coughs> Okej. Myślę, że za minutę jakąś skończę ten film, bo czas leci, a nie chcę was zanudzać. Po prostu jakimś długim materiałem. A, drzewo! Bum. Jej, mam drogę. Jaką fajnie skaczę ze skokiem, tak. Znaczy... O. Kamień. Jump, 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 jump. O nie, to pająk. Pająk wygląda na to, że jest głodny. Ale ja tutaj nie będę w nic wnikał. Żyję. Jej. <laughs> Ja żyję. Uhu. Zobaczcie, mam siwego włosa na głowie. Widzicie? <laughs> Okej, idziemy dalej. To jest zombie. On umarł. On nie żyje. Aj. O, pułapka. Ej. No więc ja myślę, że już będę powoli kończył ten film. Już go kończę, więc zapraszam was do komentowania, oceniania, jak i subskrypcji tego kanału na YouTube.